Cześć, witam Was w trzecim odcinku różnych gier i w tym odcinku zagramy sobie w Angry Birds. Mam tu przechodzone tu. To jest jedna z najbardziej wkurzających gier. Kurczę, faktycznie laguje, jak się nagrywa tak. Nawet na takie proste gry. Czuję, że już i tak tego nie przejdę, chociaż... Rypnie! Rypło. No, nie przejdę tego. W grze chodzi o to, by z ptakami zniszczyć budowlę świniów. Dokładnie, budowlę świniów. Aj, nie trafiłem trzeba. Wiem, wiem jak to zrobić, tylko nie umiem <laughs> tego zrobić. Tu! Nie o to mi chodziło. Chciałbym idealnie jajeczko. Puh. No, przynajmniej walno. O, ładnie, ładnie wygląda. Super! Kurczę, super! Zrobię cięcie, jak obmyślę plan. Jestem po mega długim cięciu. Po grze w bilarda. Oj. I takim tam. Teraz robimy tak. Zrobiło idealnie. Ha! To, to nie tak miało wyjść. I tak. Trafi tu. Wybuchaj. O tak. Leci synkuś. Idealnie. Tak, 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 tak. Przewróć, przewróć ją. Muszę trafić jeszcze, jeszcze gorzej by. LOL, udało mi się. L. Tu mi się nie udaje. No widzę was, świnki. Idę sobie tu i tu. O, nie, dobra, tego nie. Nie biorę. Dobra, dobra, widzieliście już prawie wszystkie poziomy. To. Gruby kozioł. I w dół. Świniaczki.
Bum. Więc sami widzicie. Oj, nie to miałem na myśli. O, Golden Egga pierwszego co zrobimy. Pierwszego mojego, nie wiem jak wy macie. I, i, i Golden Eggami już skończymy ten odcinek, bo widzę, że mi się raczej nie udało w tej grze. Ale wiecie już, o co chyba w niej chodzi, nie? Chodzi o to, by zabić świnki. Adoptuj świnkę. Serio, zabiłem ją. Ciekawe jak. He. O nie, ja cię kręcę. Patrzcie tu. Bu, bu. Zesz... Kto śledził uważnie mój filmik i mnie zasubował, to teraz wie, że wszystko się zatrzymało.
Kamilek!
Tak?
Jedziesz ze mną?
Nie, ja na razie nie jadę. Ja byłem po, po makaron. Bo widzicie? Teraz tu leci. Leci. To miał walnąć tu.
Gdzie się patrzyłeś tam na lekcje swoje?
No nie, i to leci tu, to leci tu, ta le zaraz spadnie. Co? No co? Ta leci. O, widzicie, to będzie dobre. Tyn, tyn, tyn. Dobry to jest, że tak powiem. Serio. Patrzcie na punkt. Ostatni już. O nie, to, to nie to. No, no nawet poszło. No nie, tylko podurbowane zostało. I, i, i teraz walnie. Teraz walnie jak ta lala. No mówiłem. Znowu ty? Znowu ty żyjesz, tylko mniej poturbowane jest. Mam pomysł. Tak będzie. Z dołu. Fajnie, czyli że tak nie. Jakoś to, to. Nie wiem, czy ja to robię nie tak, aby sam. Mom. Mhm. Tak, tak, teraz będzie dobrze. I pewnie teraz ten przeżyje. Nie ma żyć więcej, ma żyć mniej. Dum, dum, c, dum, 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 c, dum, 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 c, dum, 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 c. Jak oni przeżywają takie ataki? Jebut. I patrzcie tu.
Tym otóż wielkim niefartem kończymy ten odcinek, który zresztą niezbyt się udał po mojej myśli, ale no cóż. <clears throat> Więc lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i cześć.